Clear day when the sky is blue and there is just enough breeze to blow the clouds away, you can stand on the big hill above the valley and watch Duck and Oliver far below, busily at work on Duck's branch line near the sea.
To był piękny dzień. Niebo było błękitne, a lekki wietrzyk przegonił chmury. Gdybyśmy mogli wejść na wzgórze, to zobaczylibyśmy, jak Duck i Oliver ciężko pracują na swojej własnej, lokalnej linii nad morzem.
The two engines are very proud of their matching coats of gleaming colour.
I Duck, i Oliver są dumni ze swojego wyglądu, a zwłaszcza z pięknej, błyszczącej farby.
Oliver often talks about how Douglas saved him from scrap.
Oliver często opowiada o tym, jak Douglas uratował go przed oddaniem na złom.
If it wasn't for his help, I might have been caught when I ran away from the scrapyard, and I would never have come to live here on the Fat Controller's railway.
Gdyby mi nie pomógł Douglas, mawia, na pewno by mnie złapali, jak uciekałem ze złomowiska i nigdy nie dotarłbym do stacji grubego dyrektora.
The other engines all wanted to know about Oliver's adventure.
Wszystkie lokomotywy chciały usłyszeć opowieść o przygodach Olivera.
Amazing!
Niesamowite, zdumiał się Henryk.
Oliver, said James, has resource and sagacity.
Oliver, powiedział James, ten to jest sprytny i zarazem rozważny, dodał Gordon.
Whispered Percy. I think about is about being clever and wise.
Co to znaczy rozważny, zapytał Percy. To wtedy, odpowiedział Tomek, gdy jest się doświadczonym i mądrym.
He is, finished Gordon, an example to us all.
Powinniśmy, zakończył Gordon, wszyscy brać z niego przykład.
I'm sorry to say that Oliver became very puffed up on the top top.
Przykro to mówić, ale po wysłuchaniu tych pochwał Oliver stał się bardzo zarozumiały.
Henry thinks I'm amazing. He's right.
Henryk mówi, że jestem wspaniały i ma rację, zagwizdał i pomknął przed siebie.
He whistled and shot along the line. One day, Fat Controller came to see him.
Pewnego dnia gruby dyrektor przybył, by sobie z nim porozmawiać.
You are doing well.
Świetnie sobie radzisz, musisz się jeszcze nauczyć, jak należy postępować z wagonami.
Now you must learn how to look after trucks. Every wise engine knows that you cannot trust trucks.
Każda mądra lokomotywa wie, że nie można ufać wagonom. I wszystkie lokomotywy ostrzegały Olivera, ale on nie zwracał na to uwagi.
The other engines warned Oliver, but he had no listen. You think I can't manage?
Myślicie, że sobie nie poradzę?
He said huffily.
Pytał zagniewany.
Gordon knows better.
Gordon wie lepiej. Mówi, że jestem rozważny.
He says I'm sagacious. You may be good gracious, or whatever you call it, but trucks can be troublesome and...
Może i jesteś rozważny, czy tam jaki, ale wagony zawsze będą sprawiać problemy i...
Say no more, Duck, interrupted Donald. It may be a pity, but the wee engine will have to learn for himself.
Nic już nie mów, Duck, przerwał Donald. Trudno, on musi sam się o tym przekonać. Pewnego dnia Oliver odprowadzał załadowane wagony na bocznicę i podstawiał puste.
Oliver pulled the loaded trucks to a siding and pushed the empties to the shed. Then he came back to take the loaded trucks away.
I gdy wrócił, by zabrać pełne wagony,
They were comfortable and didn't want to move.
to nie chciały się one ruszyć, bo było im dobrze.
What right has he to poke his funnel in here, they thought.
Co on nam tu będzie wtykał ten swój komin, marudziły.
We want Duck, or Donald,
Chcemy Ducka albo Donalda, albo Douglasa.
or Douglas. Look sharp, croaked Oliver.
Uważajcie sobie, syknął Oliver.
That's not the way to speak.
Tak się do nas nie mówi, obraziły się wagony.
We'll pay him out.
Odpłacimy mu za to, ale Oliver tego nie usłyszał.
Oliver heard nothing. The trucks moved smoothly.
Z początku wagony gładko sunęły naprzód i nagle Oliver poczuł, jak na niego napierają.
Then suddenly Oliver felt them push forward. His driver applied the brakes, but they were useless against the surging truck.
Jego maszynista zaciągnął hamulce, ale to nic nie dało, bo wagony były wyładowane i rozpędzone.
On, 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 yelled the truck.
Naprzód, naprzód! Krzyczały wagony.
Oliver pulled hard, but still they pushed him on and on.
Oliver bardzo się chciał zatrzymać, ale wagony wciąż na niego napierały.
At last the trucks grew tired.
W końcu wagony się zmęczyły.
I'm winning, gasped Oliver.
Wygrałem, wysapał Oliver.
But it was too
Ale było już za późno.
Oliver lay, bruised and bemused, bunkered down in the turntable well.
Oliver leżał cały posiniaczony i poturbowany.
Duck surveyed the damage.
Duck widział to wszystko.
Hello, Oliver.
To ty, Oliver?
Are you being a good gracious engine?
Czy dalej jesteś wspaniałą lokomotywą?
Beg pardon, of course, but we really don't like this sort of surprise.
Przepraszam, ale my tu nie lubimy takich niespodzianek.
Donald and Douglas will miss their turntable until it is mended.
Donald i Douglas nie będą mogli korzystać z obrotnicy tak długo, aż nie zostanie naprawiona.
That evening, Oliver was hauled gently to safety.
I bez względu na późną porę musiano odholować Olivera.
I'm sorry, sir, he said to the fat controller.
Przykro mi, panie dyrektorze, powiedział do grubego dyrektora Oliver.
I should have listened to Duck's advice.
Powinienem był słuchać rad Ducka.
I don't feel good gracious, whatever it is.
Chyba nie jestem rozważny, cokolwiek by to nie miało znaczyć.
I just feel silly.
Czuję się głupio.
Well, Oliver, replied the fat controller, now you know the damage trucks can do.
No cóż, Oliver, odpowiedział gruby dyrektor, teraz już wiesz, do czego zdolne są wagony.
Yes, I do, sir, groaned Oliver.
No tak, panie dyrektorze, jęknął Oliver.
I look like a load of scrap iron.
Wyglądam jak złom.
Ho, ho.
Aż tak źle to nie, zaśmiał się gruby dyrektor, ale będziesz musiał spędzić jakiś czas w warsztacie.
Oh, I don't think so, laughed the fat controller. But you do need to go to the works to be mended. The other engines now felt sorry.
Lokomotywy współczuły Oliverowi.
The branch line won't be the same without you, whistled Duck.
Nasza linia nie może dobrze funkcjonować bez ciebie, zagwizdał Duck.
Come back soon.
Wracaj szybko.
A few days later, Oliver did come back.
Kilka dni później Oliver rzeczywiście wrócił.
His coat gleamed brighter than ever.
Wyglądał, jeśli to możliwe, jeszcze lepiej niż przed wypadkiem i błyszczał pięknie.
He was a wiser engine, too, and never made a mistake about trucks again.
Zmądrzał też i nigdy więcej nie popełnił już takiego błędu.